Tam pod lasem woda płynie, tam pod lasem woda płynie, szeroki liść na kalinie, szeroki liść na kalinie. Jeszcze szerszy na jaworze, jeszcze szerszy na jaworze, gdzie jasinio pole łoże, gdzie jasinio pole łoże. A Mania tam wołki pasła, a Mania tam wołki pasła, a się cimno nocka zasła, a się cimno nocka zasła. Pasła, pasła, pogubiła, pasła, pasła, pogubiła, przyszła do dum, wołek nie ma, przyszła do dum, wołek nie ma. Żeby mi kto wołki znalazł, żeby mi kto wołki znalazł, dałabym mu wianek zarost, dałabym mu wianek zarost. Wsiód Jasinio na kunika, wsiód Jasinio na kunika, przygnął wołki
spod gaika, przygnął
wołki spod gaika, spod gaika, spod Dąbrowy, spod gaika, spod Dąbrowy, zdejmuj Maniu wianek z głowy, zdejmuj Maniu wianek z głowy. Mój wianecek bardzo drogi, mój wianecek bardzo drogi, nie zapłacisz, boś ubogi, nie zapłacisz, boś ubogi, nie zapłacisz kunim wołem, nie zapłacisz kunim wołem, ani całym swoim dworem, ani całym swoim dworem. Nie zapłacisz inwentorzem, nie zapłacisz inwentorzem, ino ze mną przed untorzem, ino ze mną przed untorzem, przed untorzem na dywanie, przed untorzem na dywanie, co wyrzekła, niech się stanie, co wyrzekła, niech się stanie.